Zgierzanka Justyna Szpakowska, która jest także gościem Polsko-Chińskiego Kongresu Gospodarczego, została gwiazdą chińskiej telewizji. Do Chin wyjechała 10 lat temu i wtedy umiała po chińsku powiedzieć jedynie cześć. Teraz Justyna prowadzi swój własny program, a Łódź odwiedziła przy okazji trzeciego Kongresu Regionalnego Polska-Chiny. Z polską gwiazdą chińskiej telewizji rozmawiała Marta Cichocka.
Do państwa środka zabrał ją brat, który widział możliwości rozwoju właśnie w tym kraju. Na początku Justyna chciała nauczyć się języka. W 2009 roku zaczęła studia w Chińskiej Akademii Komunikacji i Mediów.
Po kilku latach, jak zaczęłam się uczyć chińskiego, chciałam cały czas być lepiej. Jak oglądałam chińską telewizję, mówię, chciałabym któregoś dnia mówić tak, że jak mówię po chińsku, żeby lokalni nie rozpoznawali, że jestem obcokrajowcem.
I udało się. Tak Justyna życzy owocnych obrad podczas forum.
祝愿第三届中国波兰地方合作论坛圆满成功。
Na drugim roku studiów Justyna zdobyła drugą nagrodę w konkursie dla obcokrajowców mówiących po chińsku. Później posypały się propozycje współpracy. Wtedy też zaproponowano jej poprowadzenie programu kulinarnego. Chodziło o to, by obcokrajowiec jeździł po różnych zakątkach Chin i próbował lokalnych przysmaków.
Przysmaki są rozmaite, od na przykład jagnięcego muszczka albo oczek <laughs> do jakichś, niektóre są takie dla nas bardzo egzotyczne rzeczy.
Podczas realizacji programu Wędrujący stół dziennie Justyna próbuje około 8 potraw. Niektóre niestety nie służą jej zdrowiu.
Żołądek choruje, a i choruje w taki sposób, że na to najlepsze są chińskie lekarstwa. A po nakręceniu sezonu na przykład leczyłam się z 3-4 <laughs> miesiące.
Dla Chińczyków nazwisko Justyny jest trudne do wymówienia, dlatego telewidzowie znają ją pod pseudonimem.
Moje chińskie imię nazywa się Cui Hua. To jest takie, dlaczego jak ja spotkam jakąś chińską osobę i powiem, że się nazywam Cui Hua, to ta osoba zacznie się śmiać. Dlaczego? Bo to jest bardzo takie wiejskie imię.
A takie pospolite imię nie pasuje do dobrze wykształconej cudzoziemki, która płynnie mówi po chińsku. To miał być dla widzów element zaskoczenia. Teraz Justyna myśli o kolejnym programie kulinarnym. Chciałaby pokazać Chińczykom tradycyjną polską kuchnię.